Małe ukryte kruczki prawne to coś, czego się boisz? Niedopowiedzenia mogą sporo kosztować. Zapraszam Cię, przyjrzymy się, co jest napisane małym druczkiem we wnioskach o ogłoszenie upadłości konsumenckiej. Cześć, nazywam się Marek Banaszak i w Prawnej rzeczy trudne tłumaczę prostym językiem. Niestety jak w życiu, tak w prawie. Ważne momenty mogą umykać naszej uwadze. Ze swojego doświadczenia wiem, że niektórzy prawnicy sporządzający wnioski nie mówią przed spotkaniem wszystkiego, co będzie dla Ciebie istotne. Twoja wiedza to klucz do tego, żeby sprawnie przejść przez proces upadłości konsumenckiej. Już tłumaczę trzy rzeczy, które warto mieć na uwadze, jeśli myślisz o upadłości, a czego nie mówią wszyscy. Jeśli jeszcze nie wiesz, czy w ogóle możesz złożyć wniosek o ogłoszenie upadłości, zapraszam Cię do bezpłatnej konsultacji w linku w opisie. W marcu 2020 roku zaszła bardzo istotna zmiana. Aktualnie sąd bada na samym końcu, a nie na początku, tak jak wcześniej, czy miałeś znaczący wpływ na swoją sytuację finansową. To ważne, bo jeśli znacznie przyczyniłeś się do powiększenia zadłużenia, może to być przesłanka do odrzucenia Twojego wniosku. Pamiętaj o tym, że sąd nie zbada tego przy wstępnej analizie wniosku, a dopiero w momencie ustalania planu spłaty. Drugą, często przemilczaną kwestią jest rola wspólnego majątku małżonków w procesie upadłości. Wytłumaczę Ci na przykładzie. Jeśli masz żonę, posiadacie wspólne mieszkanie i ogłaszasz upadłość, cały wasz wspólny majątek wchodzi do masy upadłościowej. Co więcej, twoja żona lub mąż może domagać się zwrotu pieniędzy za jej część majątku. Stanie się wtedy twoim kolejnym wierzycielem. Małżonkom jednak nie przysługuje żadne pierwszeństwo na liście wierzycieli. Twoje ewentualne zadłużenie względem małżonka jest tak samo ważne dla syndyka, jak długi za pożyczki czy leasing. Ostatnim i niestety często niewypowiedzianym wprost problemem dotyczącym upadłości konsumenckiej jest utrata mieszkania. Zdarzyła mi się sytuacja, w której klient odwołał złożenie wniosku, bo inna firma zapewniała go, że z nimi nie utraci swojego mieszkania i będzie mógł w nim żyć. To zwykłe oszustwo. Upadłość to nie jest rozwiązanie idealne. Niestety w większości przypadków syndyk będzie prowadził do spieniężenia majątku, żeby opłacić twoje zadłużenie. Nie znaczy to jednak, że zostaniesz bez dachu nad głową. Syndyk ma obowiązek zostawić dla ciebie kwotę, która pozwoli ci wynająć mieszkanie na okres od roku do 2 lat, o podobnym standardzie do tego, które tracisz. Więcej o konsekwencjach upadłości dla twojego majątku mówiłem w tym filmie. Odkąd stworzyliśmy prawną, chcemy upraszczać zawiłości, które niesie za sobą system prawny. Chcemy robić to przejrzyście, dlatego tłumaczymy wprost też przykre konsekwencje upadłości. Każdy obejrzany na tym kanale film przybliży Ciebie do spokojniejszego i pewniejszego stąpania po procesie upadłości konsumenckiej. Jeżeli masz więcej pytań, zostaw je w komentarzu na dole, odniosę się do nich. Zostaw też subskrypcję i spotkamy się w kolejnych filmach. Dobrego dnia!